Witam wszystkich bardzo serdecznie, BARTASS się kłaniam, pozdrawiam wszystkich graczy z CargoTycoon i do Was oczywiście jest skierowany niniejszy filmik konkursowy. Na samym wstępie bardzo bym prosił, jeżeli przysyłacie odpowiedź, aby ona była w poprawnym formacie, a mianowicie oczywiście najpierw wpisujecie swoją odpowiedź, myślnik, serwer, na którym chcecie otrzymać swoją ewentualną wygraną, myślnik, swój nick. Bardzo proszę się tego trzymać, ponieważ w poprzednim konkursie no ja odsyłałem tam odpowiedź, po prostu odpisywałem, aby poprawić format swojej odpowiedzi. No tam większość poprawiła, niektóre nie zostały poprawione. Bardzo bym prosił, no taka niby głupota, no ale jednak to jest bardzo ułatwione wtedy dla mnie zadanie przy sprawdzaniu odpowiedzi. Także jeszcze raz bardzo proszę, najpierw odpowiedź, myślnik, serwer, myślnik i wasz nick z gry. Moje pytanie będzie odnośnie oczywiście przebiegu mojego auta. Za chwilę tutaj jeszcze coś Wam tutaj nagram z tego cyferblatu, ale jeszcze tak w ramach, że tak powiem, właśnie regulaminu. Bardzo bym prosił zapoznanie się w opisie filmu, do filmiku konkursowego będzie zamieszczony regulamin, którego bardzo bym prosił się trzymać. A dokładnie no tam nie jest to żaden rygorystyczny regulamin, jak to już wiecie z moich poprzednich konkursów. Po prostu no najważniejsze, aby ta odpowiedź, którą udzielacie, niepowielana była, że wysyłacie tylko raz. Kolejna sprawa jest taka, aby po prostu nie dziwić się, że wasz komentarz nie pojawi się automatycznie pod filmikiem, ponieważ ja mam włączoną opcję po prostu teraz zatwierdzania komentarzy. Co za tym idzie, ja po prostu spisuję sobie już na kartce w notesie odpowiedź i po spisaniu akceptuję komentarz, odpowiedź pod filmikiem. Także bym prosił z automatu od razu też o nie edytowanie swoich odpowiedzi, ponieważ edytowana odpowiedź już no, nie będzie wtedy ważna, bo ja po prostu sprawdzam wtedy swoim notesem zwycięzców pięć oczywiście pierwszych miejsc i jeżeli no, będzie różnica, no nie będę mógł tego zatwierdzić. Także bym bardzo prosił jedną odpowiedź od razu, jaką tam sobie tam wymyślicie, jaką ustalicie, no i taką wtedy podać jeden raz. Także no mówię, jeszcze dokładny regulamin będzie wszystko pod filmikiem. Także przekręcimy sobie teraz tutaj kluczyk, zapłon. Mamy godzinę 14:42, minus 3 stopnia. O, powietrze tak jak jest, jest nawet na półbiegu. Także oczywiście za chwilę ja wyłączę swój materiał, po czym nagram oczywiście przebieg aktualny Dafika, którym jeżdżę. Zachęcam wszystkich graczy z Cargo do udzielenia odpowiedzi, no przecież to nic nikogo nie kosztuje, a zawsze trafić można, bo ktoś tam ostatnio pisał, a nie będę udzielał odpowiedzi, no bo ja się na tym nie znam, nie mam pojęcia. No. Stan licznika jest na pewno sześciocyfrowy, no to już mówię od razu, no to myślę, że większość się to domyśla, ale dla tych, którzy tam po prostu się nie znają, czy tam nie chcą udzielić odpowiedzi, no wpisz jakiekolwiek 6 cyfr, jakie ci przyjdą do głowy, a nuż widelec trafisz i ci się uda i zgarniesz nagrodę. Oczywiście za piąte miejsce jest 100 czeków, za czwarte miejsce jest 300 czeków, za trzecie miejsce jest 500 czeków, za drugie miejsce będzie przyznane 1000 czeków, no i za miejsce pierwsze, nie wiem czy kurde nie pomyliłem się, czy mówiłem pierwsze, czy nie. Dobra, bynajmniej za drugie miejsce jest 1000 czeków i za pierwsze miejsce będzie auto unikatowe. Jakie to będzie, już oczywiście jakoś tam, nie wiem, czy w filmiku to napiszę, czy jak jeszcze z Konradem to uzgodnię. Także pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, jeszcze raz zachęcam do wpisywania swojej odpowiedzi. O, temperatura nam spadła na minus 3,5, żeby nie było jakichkolwiek niedomówień. <laughs> Także 14:43, minus 3,5 stopnia. Ok, ja kończę ten materiał, także za chwilę już nagrywam Wam z licznikiem. Oczywiście licznik, filmik z licznikiem, jak i ogłoszenie konkursów, ogłoszenie laureatów konkursu nastąpi po zakończeniu po prostu ostatnich zgłoszeń, po zakończeniu, że tak powiem, czasu już przeznaczonego na konkurs. Wstępnie ustaliłem, że konkurs potrwa do niedzieli do godziny 12:00. O godzinie 12:00 konkurs będzie zamknięty, no i wtedy będę już tam sprawdzał oddane Wasze głosy. Nagram właśnie filmik z wynikami, z laureatami, a potem opublikuję właśnie ten filmik, który za chwilę nagram z przebiegiem. Także typujcie, jaki jest przebieg Dafika, którym się aktualnie poruszam. Trochę się pokręciłem, no ale mamy piątek, weekendu początek. Zajeżdżam właśnie za chwilę na bazę. Już zostało mi parę tutaj, chyba 5 km, tak stanąłem przed bazą, żeby tam na bazie już tego nie nagrywać. Za chwilę stawiam na bazę auto, jadę do domku, no i zakończymy już konkursik, jak będę w domu. Także pozdrawiam Was jeszcze raz, trzymajcie się, hej!